Po co tracisz swój hajs? Są suplementy, które obiecują nie wiadomo co, ale kiedy przychodzi ten dzień, kiedy są ciężkie przysiady, to cię ghostują i zostawiają bez wsparcia i zostajesz sam na sam z ogromnym ciężarem. Brzmi znajomo? Nie, nie chodzi tutaj o Tindera, a o suplementy, które obiecują, a nie dowożą. Naturalne boostery testosteronów z zasady mają troszeczkę grzebać w twoich hormonach, żeby podnieść poziom testosteronu, co ma w efekcie spowodować, że twoje mięśnie po prostu bardziej urosną. Jak boostery testosteronów wypadają na tle kreatyny, która działa? Kreatyna to jest nasz złoty standard, jeżeli chodzi o suplementy, które dowożą, jeżeli chodzi o rozwój mięśni. Teraz pierwszy dosyć popularny booster testosteronów, który jest sprzedawany w horrendalnej ilości na świecie. D A A. Efekty, jakie on przynosi, to jest jeden punkt w skali od jeden do dziesięciu, gdzie dziesięć to jest złoty standard kreatyny. Dalej mamy fenugreek. dwa, może trzy punkty w skali od jeden do dziesięciu, gdzie dziesięć to jest złoty standard. Tribulus, bardzo, bardzo popularny środek, który obiecuje złote góry, ale Tribulus wypada tutaj troszeczkę najgorzej, bo mamy tutaj pół punkta w skali od jeden do dziesięciu, czyli bardzo, bardzo, bardzo słabo. I mamy ostatni booster testosteron, też dosyć popularny w jakimś momencie, teraz już może nie, ale w jakimś momencie był bardzo popularny, Tongkat Ali. Tutaj mamy takie dwa punkty w skali od jeden do dziesięciu, gdzie dziesięć to jest złoty środek. Większość z tych suplementów działa na zasadzie, że podniesie Ci ten poziom testosteronu. Mniej więcej pomiędzy zero a czternaście procent można zauważyć wzrost produkcji testosteronu naturalnymi środkami. Twój organizm zauważy ten wzrost testosteronu. On widzi, że delikatnie strzałeczka poszła do góry i on wtedy sam automatycznie się wyreguluje. Nawet jeżeli przez te dwa trzy tygodnie ten wzrost testosteronu jest obecny, o te czternaście procent przy suplementacji fenugreeka do czternastu procent, to po dwóch, trzech tygodniach twój organizm sam się wyreguluje, także nawet jeżeli był wzrost, to on wraca do swojego poziomu i tak naprawdę ten suplement, który braliśmy, nie dowiezie efektów, które byśmy chcieli, żeby dowiózł, bo ta produkcja testosteronu po prostu wraca do normy. A efekty w masie mięśniowej, które się pojawią, są bardzo, bardzo marginalne. Tu możemy mówić o pół kilogramie masy mięśniowej na jakieś trzy miesiące. Ale uwaga, ashwagandha z kolei robi coś bardzo, bardzo ciekawego, jeżeli chodzi o Twój organizm i może być dobrym wyborem dla Ciebie, jeżeli chodzi o suplementację. Dlatego teraz koniecznie zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić tej ważnej dla Ciebie informacji.